Przedstawiamy silikonowy mieszek wagowy. Występują dwa rodzaje mieszków, symetryczny i stożkowy. Różnią się kształtem, wersja stożkowa zapobiega gromadzeniu się produktów na krawędziach. To elastyczny element stosowany w instalacjach, gdzie kluczowa jest precyzja ważenia, szczelność oraz eliminacja pylenia. Na poniższym przykładzie pokazany jest montaż mieszka na króćcu w systemie JACOB. Ten konkretny wariant zakłada użycie klasycznej opaski zaciskowej. To jedno z najprostszych i najbardziej uniwersalnych rozwiązań. Warto dodać, że mieszki dostępne są w różnych systemach, między innymi w systemie JACOB, Triclamp oraz B F M. Wybór systemu zależy od konkretnego zastosowania i wymagań technicznych. Wszelkie opcje zapewniają szczelność, łatwość montażu i możliwość wielokrotnego użytku. Mieszki wagowe stosowane są w systemach dozujących i ważących, między innymi w przemyśle spożywczym, farmaceutycznym i chemicznym, wykonane z materiałów dopuszczanych do kontaktu z żywnością. Również są dopuszczone do strefy ATEX. Po zamontowaniu mieszek pracuje elastycznie, kompensując ruch i drgania w instalacji. Chroni wagę przed zakłóceniami i zapewnia dokładność pomiarów. Dodatkowo zakres temperatury pracy wynosi od minus sześćdziesięciu do dwustu stopni. Demontaż również jest prosty, wystarczy zdjąć opaskę i ściągnąć mieszek. To rozwiązanie, które ułatwia serwis i czyszczenie układu. Dostępne średnice od pięćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu milimetrów. Jeśli chcesz dobrać odpowiedni mieszek do swojej aplikacji, odezwij się do nas, pomożemy dobrać system montażu i materiał dopasowany do Twoich potrzeb. Firma Trade Mysak.